Zawodowcy poszukiwani. Czy łatwo zostać zawodowcem i czy zawodowcem łatwo być? No i czy zawodowcem opłaca się zostać? Jeżeli nie wiesz, co dalej robić w swoim życiu, jeżeli nie możesz się zdecydować, do jakiej szkoły pójść, czy do branżówki, czy do technikum, a może liceum, no to my możemy Ci w tym troszkę pomóc. Zapraszamy na serię filmów, w których prezentujemy różne zawody. Objeździliśmy 5 powiatów subregionu pilskiego: powiat pilski, złotowski, chodzieski, czarnkowsko-trzcianecki, powiat wągrowiecki. Byliśmy tam, żeby pokazać Wam, jaka jest możliwość pracy, w jakim zawodzie. I chcemy Wam pokazać, że jest w czym wybierać i że warto dobrze wybrać dalszą naukę i swój zawód.